Wierzę w imię Jezus. Tak mnie skrusz, tak mnie złam, tak mnie wypal, Jezu, byś został tylko Ty, byś został tylko Ty, jedynie Ty. Tak mnie skrusz, tak mnie złam, tak mnie wypal, Jezu, byś został tylko Ty, byś został tylko Ty, jedynie Ty.
Czy puszczałeś kiedyś latawca? A może widziałeś go, jak daleko w górze kołysze się i kręci na wietrze? Szybuje wysoko, wysoko. Posłuchaj więc historii o takim latawcu. Duży i kolorowy uwielbiał latać wśród chmur. Dostojnie i pełny dumy szybować na niebie. Podziwiać cały świat, który wydawał się taki malutki, gdy patrzył na niego z góry. Tu na górze lubił zatrzymywać się w jednym miejscu i tylko wystawiać się z coraz to innej strony do słońca. W tym wspaniałym stanie przeszkadzało mu tylko jedno. Wiatr. Zamiast lekkimi podmuchami chłodzić od słońca, potrafił mocno dawać się we znaki. Czasami popychał tylko w górę czy w dół, wyrywając z błogich marzeń. Kiedy indziej, zupełnie inaczej, mocno i nagle, kiedy latawiec nawet się tego nie spodziewał. Rzucało nim mocno na wszystkie strony. Latawiec często wpadał we, wtedy we wściekłość. Cały czas czerwony i roztrzęsiony krzyczał na wiatr. Wiatr jednak nie ustawał i dął silnie i porywiście. Zamiast spokojnego szybowania, latawiec miotał się i kręcił. Naprężając się, próbował pokonać podmuchy. Ale to na nic. W końcu zdenerwowany do ostateczności zaczął wreszcie wykrzykiwać obelgi i wygrażać swemu znienawidzonemu towarzyszowi. I nagle wiatr zaczął cichnąć. Porywiste pochnięcia Zamieniły się stopniowo w spokojny podmuch, by wreszcie ucichnąć całkiem. Latawiec na początku nie mógł uwierzyć swojemu szczęściu. Spokojnie i płynnie szybował teraz wśród chmur. Wreszcie jego krzyki i groźby poskutkowały. Dotarły do tego niewychowanego gbura. Zastanowił się następnym razem, zanim ze mną zatrze. Wiatru przy nim nie było. Cisza, która go otaczała, była niesamowita. Latawiec rozejrzał się dookoła, a potem spojrzał w dół. Zaskoczony zauważył, że ziemia wygląda tak, jakby była troszkę bliżej. Po chwili obserwacji był już pewien. Obniżał się coraz szybciej. Spróbował unieść się do góry. Zawsze to było bardzo łatwe i pomagał mu w tym wiatr. Po nim mógł wspinać się wysoko do chmur. Tylko że teraz go nie ma nigdzie blisko, a ziemia była coraz bliżej. Wietrze! Wietrzyku! Wiatruniu, wracaj proszę! Zawołał. Przepraszam za to, co wykrzyknąłem na ciebie, zawołał już na dobre przestraszony, rozglądając się dookoła. W ostatniej chwili, tuż nad ziemią, podmuch zatrzymał latawiec. Świszcząc głośno, wiatr pojawił się na zakręcie, nim kierując go wreszcie w górę. Obiecuję, że już na ciebie nie będę tak krzyczał, powiedział latawiec pokornie. Wiesz co? Mi też ciebie brakowało, powiedział wiatr, śmiejąc się głośno. Z tobą u górze jest przyjemniej i bardziej kolorowo. Ja też obiecuję, że postaram się już tak gwałtownie nie dmuchać. I zakręcili razem jeszcze jedno kółko blisko ziemi, tym razem na zgodę. Poproś następnym razem tatę, żebyście razem puszczali latawca. Wybie- wybierzcie pogodny i słoneczny dzień, ale taki, kiedy będzie jednocześnie wiatr. Będzie silny i porywisty. Latawiec będzie się wam miotał i nie będzie łatwo go wznieść do nieba. Nie złość się jednak na wiatr, bo to dzięki niemu da on radę pole- polecieć w górę. I tutaj jest dla nas też pewien przekaz, że może nieraz złościmy się na mamę, tatę, przyjaciółkę, kolegę, ponieważ y, się z nimi pokłócimy o jakąś drobnostkę. Może nawzajem będziecie sobie delikatnie dokuczać, ale tak dla zabawy.
Tylko uważajcie jednak na tych swoich najbliższych przyjaciół, ponieważ zobaczcie, że mimo niektórych zakazów od rodziców, mimo e, niektórych kłótni z przyjaciółmi, to jednak dzięki nim zawdzięczacie to, kim teraz jesteście, że uświadomcie sobie, jakie wspaniałe chwile was y, łączą z tą osobą i że bez nich życie nie byłoby takie kolorowe, jakie jest teraz. Tak samo z Bogiem. Ponieważ gdybyśmy nie byli y, córkami i synami Bożymi, byśmy nie byli tak bardzo szczęśliwi. Bóg ma dla nas zawsze plan i On się chce z nami mm, cieszyć w każdym momencie, w każdej chwili naszego życia. Dlatego postarajmy się z Nim odnowić jak najlepiej kontakt oraz z naszymi przyjaciółmi tutaj na ziemi, żebyśmy trzymali jak najlepsze relacje, dbali o siebie nawzajem, ponieważ mimo tych złych chwil bardzo dużo zawdzięczamy takim osobom. I szanujmy siebie nawzajem i walczmy o relacje z Bogiem. Dobranoc.